Zwiększenie możliwości transportu towarów Wisłą, zapewnienie Krakowowi czystej wody, zmniejszenie groźby powodzi w dorzeczu Dunajca. Trzy główne cele trzech ważnych inwestycji hydrotechnicznych realizowanych aktualnie w południowo-wschodnim regionie Polski. Stopnia wodnego Kościuszko, zbiornika w Dobczycach, zapór i zbiorników w Czorsztynie i Sromowcach. Nasz wiosenny rajd reporterski, przedsięwzięty z myślą o zarejestrowaniu prac już wykonanych, zapoznaniu się z tegorocznymi zadaniami i terminami zakończenia robót, rozpoczęliśmy od wizyty na budowie stopnia Kościuszko i rozmowy z Julianem Hajdukiem, dyrektorem oddziału Rejonowego Zarządu Inwestycji Żeglugi Śródlądowej w Krakowie.
Panie dyrektorze, jakie jest miejsce nowo budowanego stopnia wodnego Kościuszko w systemie nowo wznoszonych stopni regulujący jak gdyby kaskadę Górnej Wisły?
Stopień wodny Kościuszko jest elementem drogi wodnej, jest ogniwem jakby łączącym drogę wodną z Krakowa do Oświęcimia w pierwszym etapie o długości mniej więcej 90 km. Na tą drogę wodną w pierwszym etapie składać się będą trzy istniejące stopnie wodne, to jest Przewóz, Dąbie i Łączany, oraz budowane stopnie, to jest stopień Kościuszko, na którym się w tej chwili znajdujemy, oraz stopień wodny Smolice i Dwory. Elementem, do którego będziemy zdążać z drogą wodną, jest port załadowczy w Tychach z jego kanałem doportowym, który będzie tworzyć całość drogi wodnej. W pierwszym etapie droga ta może dać przewóz około 5 milionów ton, a więc to już jest dużo.
Ale wróćmy do zaawansowania prac przy budowie stopnia wodnego Kościuszko. Z takiego pierwszego oglądu reporterskiego wynika, że ten postęp robót nie jest zbyt zadowalający.
Tak to by można było ocenić, chociaż nie wszystko tutaj widać, co się ogląda. Jest szereg żmudnych prac wykonanych poza tym stopniem, no i na tym stopniu, które zostały już jakby przykryte ziemią.
Roboty hydrotechniczne mają swoją specyfikę. Ich, że tak powiem, nie widać. One dają po prostu efekt. No, żeby stopień wybudować, trzeba było i trzeba, bo to jeszcze jest rzecz niedokonana, przemieścić około 3,5 miliona metrów sześciennych ziemi, a więc jest to niebagatelna ilość. Trzeba wbudować około 70 tysięcy metrów sześciennych kamienia w ubezpieczenie rzeki. Trzeba wbudować około 60 tysięcy metrów sześciennych betonu i żelbetu. A więc to są rzeczy, powiedzmy, bardzo duże. Aby zorganizować roboty betonowe i przewieźć tak ogromną ilość żwiru czy kruszywa do betonu i żelbetu z odległości, które w tej chwili są, to znaczy żwirownie na odległościach, które w tej chwili są dostępne, odległości te wynoszą około 60 do 70 kilometrów. A więc gdybyśmy sobie w jakiś sposób spróbowali policzyć, ile to trzeba samochodów, to tak z ołówkiem w ręku wynosi to około 15 tysięcy sztuk samochodów wysokotonażowych o tonażu 15 ton. Pomyśleliśmy o wybudowaniu własnej sortowni kruszywa, wykorzystując istniejące zasoby. Ta kruszywownia jest w tej chwili w realizacji i w pełni zabezpieczy nasze potrzeby kruszywowe, a oszczędność z tego tytułu będzie kolosalna. No, trudno tutaj mówić o milionach złotych, bo te są też ważne, ale przede wszystkim ważny jest tabor transportowy, którego nam tak dotkliwie brakuje w naszym środowisku krakowskim. Z innych organizacyjnych przedsięwzięć, których oczywiście tutaj nie zobaczymy na budowie, jest dokonanie modernizacji kamieniołomu w miejscowości Rusocice. Kamieniołomu, który znajduje się niedaleko nad Wisłą, w odległości około 4 km i który po prostu będzie nam dostarczał kamień na ubezpieczenia. Do tej pory i w razie gdybyśmy tego kamieniołomu nie wzięli pod nasze działanie, musielibyśmy wozić kamień również z odległości rzędu 100 km.
Jaki procent wszystkich robót przy wznoszeniu stopnia Kościuszko jest w tej chwili wykonany?
Około 30% robót bardzo żmudnych, polegających między innymi na przełożeniu gazociągu wysokoprężnego, na przełożeniu linii energetycznych, na przełożeniu rzeki Sanki, dróg, Na wykonaniu całego uzbrojenia w energię, w wodę, w odprowadzenie ścieków, no i w drogi dojazdowe, jak również na wykonaniu bardzo mozolnych prac ziemnych. Miejsce, w którym w tej chwili stoimy, jest dół fundamentowy. Wykonanie tego dołu fundamentowego wymagało wybrania około 0,5 miliona metrów sześciennych ziemi i zabicie około 1,5 kilometra ścianki larsenowskiej. Stopień Wodny Kościuszko jest tym miejscem, gdzie krzyżuje się droga wodna i droga lądowa. Otóż po koronie jazu będzie przebiegać most. Po tym moście będzie przebiegać tak zwana południowa obwodnica autostrady Katowice-Tarnów.
Kiedy całkowite zakończenie wszystkich prac?
Całkowite zakończenie w tej chwili szacujemy na koniec roku 82.
Panie dyrektorze, znane są również przedsięwzięcia przedsiębiorstwa w zakresie poprawy warunków po prostu pracy, warunków socjalnych przy budowie stopnia wodnego Kościuszko.
Mamy oddany już pierwszy hotel, w którym są zakwaterowani pierwsi goście. Mamy wykonany budynek stołówki, jak również będziemy oddawać budynki socjalne, w którym znajdą dogodne warunki pracownicy.
Druga, ważna szczególnie dla Krakowa inwestycja wodna powstaje na górskim dopływie Wisły. Tu naszym rozmówcą był kierownik budowy inżynier Edward Nikolas. W Dobczycach u stóp Zamkowej Skały trwa budowa zapory, która przegrodzi rzekę Rabę. Panie inżynierze, jakie funkcje będzie spełniać w przyszłości ta inwestycja?
Ta inwestycja będzie mieć kilka zadań, ale przede wszystkim jest to zbiornik o pojemności 127 milionów metrów sześciennych wody, w którym będzie wkomponowane ujęcie woda dla Krakowa przede wszystkim. Następnie drugie zadanie to będzie zbiornik przeciwpowodziowy, który będzie oczywiście regulował w przyszłości w nawiązaniu do zadania Wisła, będzie regulował przepływ wody.
Jakie prace trzeba było wykonać? Budowa trwa już kilka lat, nie jest najłatwiejsza.
No, do tej pory wykonaliśmy około pół miliona metrów sześciennych wyłomów skalnych. Wybudowaliśmy, przerzuciliśmy rabę, weszliśmy już w drugi etap budowy. To jest, przerzuciliśmy wodę przez blok przelewowo-spustowy, który jest pod górą zamkową. Tu właśnie teraz w tej chwili będzie raba płynie i tak już rzeka pozostanie. Na całej długości kontynuuje się pracę, roboty ziemne. To jest nasyp statyczny zapory. W tej chwili wykonany jest w granicach około 700 metrów, o 700 tysięcy metrów sześciennych. Całość metrów sześciennych jest 1 300 000, natomiast samych robót żelbetowych jest około 150 tysięcy metrów sześciennych do wykonania, obecnie wykonano jakieś 120. Następnie, no.
Panie inżynierze, przepraszam, pan mnie tutaj zaskoczył tą magią <laughs> cyfr, liczb. To nie przemawia do przeciętnego śmiertelnika. Proszę mi to jakoś bliżej wytłumaczyć. Jest kilka milionów metrów sześciennych ziemi wywieźliście stąd, tak?
Tak, wywieźliśmy, ponieważ musieliśmy wyburzyć wyłomy skalne, przerzucić rabę na lewą stronę, następnie z powrotem na prawą, zrobić grodzę, wyciągnąć ścianki szczelne i teraz kontynuujemy pracę roboty ziemne na całej długości, bo ta zapora tworzy oprócz robót żelbetowych, które tworzą przelew, przepławkę, no, przelew dolny i górny, jest zaporą ziemną. Miejscowych żwirów się ją wykonuje, czerpiąc oczywiście spod wody, bo musi być odpowiednio kruszywo płukane, żeby nie było dużego zapylenia. Następnie wałuje się, wozi się samochodami na zaporę, wałuje się i coraz wyżej podciągamy się do góry i najprawdopodobniej w terminie, który tam ustalony jest na zadanie inwestycyjne, to będzie zrobione.
Przystępując do budowy takiej zapory, musieliście stworzyć niejako poligonową fabrykę, bo tak, potrzebny jest cement, potrzebne są żelbety, prawda, potrzebne są materiały budowlane.
No jest, tak.
Z czegoś to trzeba tworzyć.
Tak, mamy bardzo dużą eksportową betoniarnię od silosa, gdzie w silosach cementu mieści się po 300 ton. Następnie wykonuje się betony i dowozi się na budowę i dźwigiem się wbudowuje w konstrukcję, no, w szalunki. No to jest całe zaplecze. No jest po prostu baza remontowo-sprzętowa, jest to osiedle i hotele, trzeba było to wybudować. Jeszcze mamy w zadaniu już w tym roku zacząć budować przyszłe zaplecze i wytwórnię asfaltobetonów, bo ta zapora po wykonaniu nasypu od strony wodnej będzie uszczelniona asfaltem betonem. Także jeszcze mamy to do zadania wykonać w tym roku. No i te asfaltobetony będzie robić najprawdopodobniej firma zagraniczna. Nie jest to w tej chwili jeszcze ustalone tak dokładnie, bo i Czesi się koło tego kręcą, i Szwedzi, i Szwajcarzy.
Panie inżynierze, mówi pan o firmach zagranicznych, o maszynach, o urządzeniach zagranicznych, które tutaj są wykorzystywane, ale kto buduje zaporę?
Buduje zaporę, buduje Energopol 2, z krakowski Energopol 2.
To jest jedyne przedsiębiorstwo, czyli główny wykonawca.
To jest główny wykonawca, generalny wykonawca, a następnie są tu podwykonawcy jak APRD, elektromontaż. No, oni wykonują obwodnice, drogi, mosty, KRM, Przedsiębiorstwo Robót Mostowych Kieleckie. No, to są jako nasi podwykonawcy.
Panie inżynierze, jest kwiecień, pogoda nie jest najlepsza, prawie że zimowa, warunki też nie są najłatwiejsze. Proszę mi powiedzieć, jak wygląda dzień dzisiejszy budowy?
To specjalnie nam nie przeszkadza. No, natomiast jeżeli chodzi o roboty tutaj żelbetowe, to jak się rano zacznie, to nie ma wpływu taka pogoda na pracę specjalnie. Gorsze są mrozy w zimie, bo wie pan, wtedy trzeba bardzo dużo ocieplać i opiekować się tym betonem. Także jak pan redaktor widzi, robota idzie.
To jest pana pierwsza zapora?
I planowo, i planowo. No, pierwszą zaporę to miałem w Goczałkowicach. Wprawdzie nie ukończyłem ją, ale byłem tam 2 lata. A następnie to jest właśnie Dobczyce. Poza tym ciężka praca, ale ja bardzo lubię tę pracę, roboty wodne i tak, że cały czas nie zamieniłbym w każdym razie na inne budownictwo mieszkaniowe czy jakieś konstrukcyjne.
Ale to ciężka praca. Dunajec, jedna z ostatnich względnie czystych jeszcze rzek Rzeczpospolitej. Po wielu namiętnych sporach, tu w pobliżu Zamku Niedzickiego zdecydowano się wznieść zaporę, zbudować zbiorniki. O roli, jaką będą spełniać, rozmawiamy z kierującym całością prac inżynierem Bolesławem Kiperem z Energopolu 2.
Celem budowy jest zgromadzenie wody pitnej. To jest pierwszy cel podstawowy. Drugim celem jest dozowanie tej wody do rzeki Wisła i uśrednianie, czyli powodowanie większych stanów wody w Wiśle dla celów żeglugi. Trzeci cel retencja powodziowa i czwartym celem jest produkcja energii elektrycznej w ilości 93 MW.
Podstawowe dane o zaporze.
Zapora, główna zapora, podstawowymi danymi głównej zapory są tak: wysokość piętrzenia 50 metrów, długość zapory 400 metrów w koronie, Jeżeli chodzi o zbiornik, to powierzchnia zalewu 1226 hektarów, długość zalewu 12,5 km, pojemność zbiornika 236 milionów metrów sześciennych. Niezależnie od zbiornika głównego jest zapora sromowiecka ze zbiornikiem 8 milionów metrów sześciennych jako zbiornik wyrównawczy i jaz na Niedziczance, nieduży zbiornik dla rekreacji, jaki będzie na potoku Niedziczanka.
Panie dyrektorze, jaki jest aktualny stan zaawansowania prac?
Na ukończeniu są roboty żelbetowe na jazie w Sromowieckim. Ukończone są roboty żelbetowe całkowicie na jazie na Niedziczance i kontynuowane są roboty żelbetowe na wlotach do sztolni i w sztolniach. Natomiast jesteśmy w przededniu rozpoczęcia robót żelbetowych na elektrowni. Niezależnie od tego są prowadzone roboty żelbetowe na jazie, na przelewie. W tej chwili z robót ziemnych prowadzimy wykop, końcówkę wykopu elektrowni i nasyp lewego brzegu.
Poza generalnym wykonawcą Energopolem 2 z Krakowa pracuje tutaj mnóstwo podwykonawców. Między innymi Bytomskie Przedsiębiorstwo Robót Górniczych. Oni już kończą swoją pracę.
Oni nie kończą swojej pracy, wydrążyli już sztolnie obie, tak zwane sztolnie pilotowe. W tej chwili są kontynuowane roboty żelbetowe obudowy docelowej w obu sztolniach.
W Dębnie kończy się budowa zabezpieczenia wsi i Frydmana, i Dębna. Jakie to były prace?
To są duże prace. Obie wioski są chronione obwałowaniem w postaci nasypów ziemnych z ekranami betonowymi na skarpach. To jest duża robota. Stanowi to w granicach 1,5 miliona metrów sześciennych robót ziemnych plus ubezpieczenia w betonach.
Panie dyrektorze, skoro mówimy już o ziemi, to jeżeli zapora jest ziemna, pan nie powiedział, ile ona metrów sześciennych ziemi pochłonie.
Główna zapora pochłonie około 1,5 miliona metrów sześciennych nasypu.
A jak długo będzie trwało jej usypywanie?
No, ponieważ to będzie zapora z jądrem iłowym, czas okres trwania będzie tylko sprowadzał się do okresów letnich. W związku z tym około 4 lat będzie kontynuowany nasyp zapory z jądrem iłowym.
A mimo że zapora będzie ziemna, to inwestycja pochłonie tysiące metrów żelbetonu. Ile?
W granicach 250 tysięcy metrów sześciennych żelbetów na obiektach takich jak przelew, jak elektrownia, wloty do sztolni, jaz Sromowiecki, jaz na Niedziczance oraz pompownie w Dębnie i we Frydmanie oraz ubezpieczenia skarp na głównej zaporze i ubezpieczenia skarp i ekran na obwałowaniach Frydmana i Dębna.
Panie dyrektorze, czy ma pan kłopoty z naborem pracowników?
Z naborem pracowników zasadniczo nie ma kłopotów. Są problemy z poszczególnymi fachowcami, a zwłaszcza z cieślami, ale sądzę, że to rozwiąże nam ten problem hufiec OHP, który posiadamy przy budowie. I z tego w miesiącu sierpniu wyjdzie nam około 70 pracowników, bo to jest hufiec szkolny. Sądzę, że z tych 70 pracowników część pozostanie do pracy u nas. Natomiast są kłopoty, jeżeli chodzi o sprzęt dla budowy i części zamienne do sprzętu.
Ostatnie pytanie. Przypuszczalny termin zakończenia inwestycji.
No, przypuszczalny termin zakończenia inwestycji jest w tej chwili szczegółowy harmonogram w opracowaniu i będzie zrobiony do końca maja, ale ja sądzę, że w granicach roku 88-89.
Dziękuję bardzo.
Kiedy pod koniec lat 60. przygotowywano się do rozpoczęcia budowy zbiorników w Czorsztynie i Sromowcach z nadzieją ukończenia ich po 8 latach, starzy górale ze Starych Maniowych szli o zakład, że szybciej im owies na dłoniach wyrośnie. Owsa z rąk wprawdzie nikt w Maniowach nie kosił, ale zapory i zbiorników też nie ma. Aktualnie pozostało natomiast stare dobre doświadczenie, podpowiadające długie, staranne przygotowanie inwestycji i szybkie, zmniejszające koszty jej realizowanie.